Witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Mój najnowszy miernik z detekcją ocynku, aluminium i tak dalej. Prosiliście, żeby testować różne auta, pokazując, czy jest ocynk, czy nie. Więc oto na tapecie mamy prawdziwego Amerykańca Dodge Journey. Nagrywałem recenzję, ale jeszcze wam nie wrzuciłem, gdzieś leży na dysku. Sprowadzony z Kanady w całości, tak przynajmniej twierdził poprzedni właściciel, że drzwi były tylko stuknięte i zostały wymienione w kraju na drzwi w kolorze od Fiata Fremonta. Yy, I twierdzi, że właśnie drzwi były też nic nie malowane. Więc Dodge powinien być cały w oryginale. Natomiast czy jest ocynk, czy nie, no to pokaże nam miernik. Autokalibracja i tylny błotnik. Oryginał. No, trzeba równo go przyłożyć. sto dziesięć, sto. I przednie prawe drzwi sto dwadzieścia. Oryginał. I przedni błotnik sto dwadzieścia H i cały czas jest F E, czyli nie ma ocynku. I klap, maska oryginał, ale uwaga, pojawiło się aluminium. Czyli klapę mamy aluminiową. Widzę, że tutaj pęcznieje lakier, a tutaj całkiem schodzi. No widać aluminium. Oryginał. I przedni błotnik. Oryginał. I lewe drzwi przednie. Oryginał. Tylne drzwi. No tak, sto trzydzieści, sto czterdzieści. Tu nawet widać lekką różnicę, także być może te drzwi były wymieniane. I błotnik sto trzydzieści.
sto trzydzieści. Także generalnie koło stu trzydziestu. Na tym aluminium chyba było sto dziesięć, tak? I też sto trzydzieści. Yy, natomiast bardzo dziwna sprawa z tą klapą, słuchajcie, bo miernik nic nie pokazuje, tak jakby to był plastik. A to nie jest, słuchajcie, plastik. A może jest? A no jest, to jest plastik, słuchajcie. Tak. Nie wygląda to na plastik, ale na to wygląda. Czujnik nic nie pika. Chociaż ja wiem, że to jest praktycznie niemożliwe, żeby to było plastikowe. No nic, czujnik tego nie widzi. Dach? Dach widzi, pyk. sto dwadzieścia oryginał. A tu nic. Słupek? Jest, też sto dwadzieścia. No dziwna sprawa z tą klapą na Dodge Journey z Toronto. Okej, dzięki. Trzymajcie się.